Ja jestem Ania.
A ja jestem Mia. Cześć.
Cześć! Wracamy do Was z drugą częścią zgadywania okładek, bo nie znudziła nam się jeszcze zabawa i chcemy się trochę pobawić, więc pomyślałyśmy, że nagramy dalej.
<laughs>
To co, teraz ty zacznij może.
Dobra. Na mojej książce największe co jest, to jest rekin.
Ten, Rabarbar.
Tak.
Pierwsza część pewnie. Możliwe dzieje pirata Rabarbara. Okej. O, moja okładka jest jednolita i są na niej dwie postaci, które coś niosą.
A czy to coś jest dla nich ciężkie, duże?
Mhm.
A czy na tym jest tytuł?
Tak wygląda. Na czym? Na tym czymś? Nie. Tytuł jest na dole i jest dość duży. Zajmuje no tak sporo miejsca.
A czy to jest jakieś pudło?
Nie.
Czym jest?
Z tego czegoś, co oni niosą, się coś wysypuje.
Czy to jest babcia Rabuś?
Tak!
A to oni to nie są razem? Czy każdy swój?
Nie, każde swoje. Ja nie mówiłam, że niosą razem.
Dobra. Na mojej książce jest postać.
Mhm. Super. <laughs>
Główną jakby... No, jest praktycznie tylko postać.
No ale powiedz coś więcej.
Okładka jest żółta.
Tutaj okładka jest żółta i jest postać. Okej. Czy są napisy tak dużo na okładce?
Nie, znaczy jest tytuł.
A, to nie. Bo pomyślałam o psie, który jeździł koleją. Czekaj, żółta okładka i postać. I jest tylko ta jedna postać.
Znaczy jeszcze coś jest dalej, jak powiem, to już od razu powiesz.
No ale to coś to jest przedmiot? Zwierzę?
Nie, nie. No powiedzmy, że przedmiot, ale nie wiem, jak to nazwać.
Czy coś z natury? Coś?
No bardziej.
<coughs> Kwiat?
Nie roślina.
Chmura?
Blisko.
Moja mama czarodziejka?
Nie.
Nasza mama jest czarodziejką?
Nie.
Coś tam? Nie? To nie ta książka.
Nie, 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 nie.
Okej. Nasza mama czarodziejka, tak to się chyba nazywa. Żółta. Nie było tak dużo. No był pan Kuleczka, ale tam jest więcej postaci. To jest pan Kuleczka? Okej.
Pan Kuleczka, o psie, który jeździł koleją, nasza mama czarodziejka. Co jeszcze było żółte?
Myślałam, że od razu na to wpadnie.
Na razie nie. Okej, czy ta postać jest dziewczynką?
Nie.
Chłopcem?
Tak.
Żółta książka z chłopcem. Czy ten chłopiec coś, nie wiem, robi, trzyma?
Nie trzyma nic, nie robi też niczego.
Jak jest ubrany?
Kolory?
No.
Niebieska bluzka.
Stoi? Siedzi?
Znaczy nie widać.
Jest widoczna cała postać, czy tylko głowa na przykład?
Nie, właśnie nie widać nóg. I połowy brzucha. To jest portret, a nie rysunek.
To nie jest takie proste.
Nie całość, tylko sam portret.
Jak wiecie, to piszcie w komentarzach.
Chcesz się dowiedzieć?
Portret. Nie, poczekaj.
Dobra.
Portret i żółte tło. Jest zieleń na tej okładce?
W ogóle.
A, to nie. Bo pomyślałam, że bankructwo małego Jacka.
A to było żółcie.
No tam była chyba ramka żółta czy coś. Portret chłopca.
Są dwie.
O kominie, o księżycu z komina domu na wzgórzu.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak.
Jakbym powiedziała o księżycu i o okularach, to byś od razu zgadł.
Okej. No, to prawda. Byłoby na pewno łatwiej. Okej. To co ja tam mam dalej? Okej. To ja mam okładkę, która jest jednokolorowa i w tle tego jednego koloru są takie malutkie elementy jakieś, a oprócz tego na okładce jako główny element są dwie postaci i one są jakby odwrotnie, odwrócone względem siebie.
A czy siedzą na moście?
Nie, to nie są bracia Lwie Serce. <laughs>
Czy one stoją? Czy siedzą?
Nie stoją i nie siedzą.
Leżą?
Znaczy, to zależy, jak się spojrzy na tą okładkę. Można uznać, że oni leżą, to one, te postaci leżą, albo można uznać, że jedna z nich stoi.
Nie wiem, jakąś podpowiedź. Jeszcze, bo ja...
No, musisz bardziej pozgadywać, popytać, bo nie wiem, co mam ci tu podpowiedzieć. Co ci rozjaśni?
Płeć tych postaci.
No, to pytaj.
Chłopcy?
Nie.
Dziewczynki?
Nie. Nie.
Chłopiec i dziewczynka?
Nie.
Dorośli?
Nie. <laughs>
Zwierzęta?
Nie.
Potwory?
Nie.
Nie wiem, powiedz jakie. <laughs> Co to jest? Bo nie ma nic innego.
Chłopiec i ktoś jeszcze.
Potwór jakiś?
Nie.
Chłopiec i koń?
Nie. Są tylko dwie postacie.
Nie wiem.
Ta druga postać jest dorosła.
A człowiek?
Mhm.
To pytałam, czy ludzie. Powiedziałaś,
No powiedziałam, że tak. Nie, nie pytałaś, czy ludzie. Pytałaś, czy zwierzęta i czy potwory. Pytałaś, czy ludzie.
czy chłopcy.
No to nie są chłopcy. Jest chłopiec i dorosła osoba.
Zawsze?
Co nie, nie, nie.
Nie, bo to nie jest chłopiec.
Może być, ale nie.
Tylko dziewczynka.
Nie, ale tam jest jeszcze latawiec chyba. Tam inaczej bym opisywała tę okładkę. Jednokolorowa okładka, malutkie elementy i dwie postaci, chłopiec i dorosła jakaś postać, obrócone względem siebie.
Czyli tak.
Nie wiem jak. <laughs>
Nie. Że obie stoją jakby...
I może być, że leżą, albo jedna stoi, a druga nie. <laughs> <laughs>
Nie, ja się poddaję.
Bo to zależy, jak się spojrzy. Ty to wiesz.
No nie.
No skoro jest to dorosły, to
Mhm. Rodzic. Chłopc.
jaki?
A czy to jest mężczyzna?
Nie.
Kobieta? No to mama. Chłopca.
Tytuł jest napisany na zielono i kontrastuje z kolorem książki. Te małe elementy też są zielone, a książka jest pomarańczowa.
Nie wiem.
Teraz już musisz wiedzieć.
Nie.
A jak ci powiem, że ta dorosła postać, jeśli nie patrzysz na to tak, że leżą, tylko że chłopiec stoi, to ta dorosła postać wisi. W takim razie. Do góry nogami. No jak teraz nie wiesz, to już bardziej nie pomogę.
Nie wiem.
Tzatziki i mamuśka.
A. <laughs>
No ale <laughs> myślałam, że będziesz wiedziała. No dobra, dawaj. Kolejną.
Na ilustracji jest miasto.
Miasto. Okej.
Generalnie to w sumie dwa miasta. Bym tak mogła powiedzieć. Na dachu domu jakby w połowie jednego miasta, w połowie drugiego. Czyli że to jest jedno miasto, drugie i jakby dom jest przedzielony, to na nim stoi mysz. A raczej idzie sobie w tamtą.
Mysz na dachu. No ale to nie jest ten o królu popielu.
Nie. W jednym z miast jest sklep z napisem moda na szybie, a w drugim sklep z napisem krawiectwo. Nie.
Nic mi to nie mówi.
No, krawiectwo.
Czy tam są jakieś postaci poza tą myszą?
Ludziki? W sensie tak.
Hmm? Czy te ludziki są zrobione przez kogoś, czy to są żywi ludzie?
Nie no, żywi.
Mhm.
I jeszcze chciałam powiedzieć, że w jednym mieście jedzie koń, dziewczynka się bawi i chłopiec się bawi.
Wiem, dawniej i dziś?
I pani tak. I pani stoi, a w drugim dzieci się bawi.
Okej. No dobra. Nie jest wcale tak łatwo pokojarzyć, co?
No.
Okej. Ja mam książkę z okładką, która jest biała i w tym tle właśnie, w tej bieli, widać front, przód jakiegoś budynku, <clears throat> a na pierwszym planie kolorowe jest pewna postać, która stoi na jednej nodze i fruwają wszędzie, poza tym, że jest ogromny tytuł na czarnym tle, to fruwają wszędzie pewne elementy i jeden element do nich niepasujący.
A ta Panna Jones i książkowy Antoni.
Specjalnie powiedziałam, że niepasujący, bo ty tak ostatnio powiedziałaś.
Mam nawet taką okładkę na telefonie.
Tak?
Z panną Jones.
Okej, teraz ty.
<laughs> Na ilustracji są pozawijane, jakby zawiązywane rajstopy. Są żółte.
Książka z żółtymi rajstopami nic mi nie mówi. Ale to nie są skarpetki.
Są.
A, ale nie wiem, która część. Jezu, w życiu nie wpadłam na to, że to są rajstopy.
No rajstopy.
Faktycznie. Myślałam, że to jest jakaś wstążka, słuchajcie, a to naprawdę są rajstopy.
No bo to w koszu na pranie się dzieje.
Ale jaja. Nie zauważyłam tego w ogóle. Okej. A mogłaś poczekać, aż zgadnę, które skarpetki. Ale w porządku. Dobra, to ja mam tak. Teraz mam taką okładkę, na której są dwie postacie i obie siedzą.
Siedzą.
A dookoła nich jest bardzo dużo jakby natury, naturalnych jakichś
A czy to jest w parku?
elementów. Nie. I w tle, jakby na drugim planie za tymi postaciami widać okna.
I jakby całą okładkę zajmuje obrazek, czyli nie ma takiego tła, że jest jednolite tło i gdzieś tam w części okładki jest obraz, tylko tutaj na całą okładkę jest obrazek.
Rozumiem.
<clears throat>
Nie wiem.
No dawaj! No wygram.
Czy te postaci to są dzieci?
Jedna z nich jest dzieckiem.
Druga dorosłą osobą.
<clears throat> Tak.
Czy to jest mężczyzna? Ten kobieta.
Nie. Tak.
Czy to jest dziewczynka?
Nie. <laughs> Kobieta.
Ale nie, chodzi mi teraz o dziecko.
Nie.
Czy chłopiec?
Mhm. <clears throat> To jest bardzo charakterystyczna okładka, wydaje mi się. Jest ogólnie piękna.
Nie.
Nie wiem, czy nie za bardzo podpowiadam, ale...
Może nie za mało. Pustą głowę mam.
Obie postaci, ale to ci raczej nie pomoże, ale obie postacie coś trzymają.
A czy
Każda z nich co innego.
to się da połączyć?
Co połączyć?
Ten przedmiot z tym przedmiotem połączyć.
Nie. Znaczy, nie chciałabym tego łączyć.
A czy to jest coś do jedzenia?
Wszystko się da.
W takim razie?
Nie.
A czy któryś z tych przedmiotów my mamy? Czy to są takie magiczne?
Nie, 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 nie są magiczne. Normalne takie codzienne przedmioty. No my akurat nie mamy, ale jeszcze ci powiem tak, że część z tych wytworów natury jest martwa. Tych dookoła nich.
Czy to jest po wojnie?
Nie, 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 nie.
Jedna postać siedzi w fotelu.
A, to o babci, która umarła temu chłopcu. Niezłe ziółko chyba?
Niezłe ziółko.
Aha.
No to masz martwe zioła, nie? W sensie już ususzone. Widziałaś?
Nie.
Jaka będzie ostatnia?
Znaczy, coś tam widziałam, ale nie.
Okej. Bo tak odchyliłam i była miniaturka przez chwilę.
Ten.
Nie wiem, czy Mija widziała, czy nie. No dobra.
Małpa. Na okładce. Małpa.
Fredry bajki.
Tak.
Uwielbiam tą okładkę.
Dlatego na koniec, bo najłatwiejsze było.
No było łatwe. Na niewielu okładkach mamy małpę chyba. Dobra. Tą będzie mi najtrudniej opisać chyba. I teraz tak. Okładka ma pasek z boku, po lewej stronie i jest on czarny. Na dole okładki jest mur z drutem kolczastym.
Czekaj.
Już?
Dobra.
Jakby centralną, największy element tej okładki i centralne miejsce na okładce zajmuje pewien przedmiot, w którym są postaci. W tym przedmiocie. Oprócz tego są jeszcze trzy inne postaci i one, dwa z nich są w innych przedmiotach. No i jest trochę takich dodatkowych małych elementów, więc tutaj już myślę, że trudno i tak zwrócić uwagę, one nie są charakterystyczne jakieś bardzo. Cała okładka jest w takim brudno-błękitnym kolorze. Takim, wiesz, szaro-błękitnym. A i ta ostatnia postać, o której mówiłam, jest jakby za murem i jest widoczna dotąd.
Ale czy ten mur wygląda tak, że jakby z cegieł i z tego wystają druty?
No, są ceglany mur i nad tym są drut kolczasty taki, wiesz.
A taki.
Znaczy nie, przepraszam, tu jest akurat taki, są trzy pasma drutu z kolcami. Nie, nie taki okrągły.
A tytuł gdzie się znajduje?
Na środku w górnej części. <clears throat> I tytuł jest tak jakby pisanymi literkami, a nie drukowanymi.
Hmm?
Tak jakby ktoś go odręcznie napisał.
Na tym czarnym paseczku z boku też jest coś napisane.
A co to są za przedmioty?
No właśnie, no nie mogę.
Kostki lodu?
Nie.
Pudełka jakieś, domki?
Nie wiem, jak ci podpowiedzieć, żeby nie powiedzieć, bo nazwa tego przedmiotu jest tu kluczowa, więc
To może opisz mi wygląd trochę tego przedmiotu.
podłużny, ale nie nierówny, tylko no
Korzeń drzewa?
nie. Nie. W tym przedmiocie w środku, bo to jest przedmiot, do którego można coś włożyć, a tu w tym przedmiocie w środku są postaci.
Nie wiem.
I akurat w tym przedmiocie są 4 postaci. Plus 3 w tych innych miejscach, o których mówiłam. Nic ci się nie kojarzy z murem, z drutem kolczastym?
Nie wiem. No właśnie nic. Znaczy getto. Listy w butelce?
List w butelce. No nie mogłam ci powiedzieć, że to jest butelka, sorry, nie? Ty już nie masz?
Nie.
Aha. Bo tak szybko poszłyśmy. No to tak, w pierwszej rundzie 3 do 5, w drugiej 4 do 5, ale i tak spokojnie. Fajna zabawa. Słuchajcie, takich gier można wymyślić całą masę, naprawdę, związanych z książkami i bawić się z dziećmi. Myślę, że to też zachęca do poznawania większej ilości książek i do takiego obcowania z nimi. My się na dzisiaj z Wami żegnamy. Subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Cześć!